Dzień dobry, dzień dobry kochane, witam Was ciepło, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Już w ostatnim naszym spotkaniu z tego cyklu, Jak wyjść z roli wojownika. Nie będę już miała teraz przestrzeni przez najbliższe dni, żeby przychodzić tutaj z live'ami, ale mam nadzieję, że to, co Wam tutaj zostawiam, to, co Wam tutaj przekazałam, kochane, też było dla Was bardzo inspirujące. Także czekam tutaj na Was, jeszcze nikogo nie ma, jeszcze nikogo nie widzę, a to pewnie dlatego, że to poniedziałek. <laughs> Dzisiaj, kochane, chcę powiedzieć o takim zasadzie filarze, bez których, powiedziałabym, takich naszych dwóch nogach, bez których nie ma możliwości, żeby uzdrowić, uzdrawiać tego naszego wojownika wewnętrznego, bez których nie ma możliwości, żeby wyjść z tego wojownika, żeby zobaczyć inną perspektywę, żeby się nauczyć w inny sposób, nie wiem, działać, reagować, tworzyć różnego rodzaju relacje. Cześć Angelina. <laughs> Cześć kochana. Nie ma tak naprawdę możliwości. Cześć Wiola. I te dwa filary, te dwie nasze takie nogi, to jest bezpieczeństwo i miłość. I te dwa tematy to są tematy rzeka, kochane. Ja tak naprawdę tutaj tylko dzisiaj o tym wspomnę. No i właśnie jak myślałam, zanim tutaj, wiecie, włączyłam nagrywanie, i jak tak myślałam o tym, to stwierdziłam, że warto by było po prostu przyjść i zrobić kolejne projekty tylko dokładnie z tymi tematami, tak? Czyli zrobić jeszcze tutaj taki jeden projekt w temacie bezpieczeństwa, później w temacie miłości, z praktycznymi ćwiczeniami i wtedy to by miało jako taki sens, a tak naprawdę to, co ja przez chwilę tutaj mogę powiedzieć, to dać tylko jakąś namiastkę w postaci informacji, no i nic więcej tak naprawdę. Także dajcie znać, kochane, czy byłybyście zainteresowane, może się pojawi taka przestrzeń. Na pewno nie w najbliższym czasie, ale gdzieś tam w niedalekiej przyszłości na pewno by się pojawiła taka przestrzeń, żeby przyjść właśnie z takimi projektami tylko w tych tematach. I wracając do tych naszych dwóch nóg, miłość i bezpieczeństwo.
Na poziomie takim wewnętrznego dziecka to jest mama i tata. Na poziomie naszego dzieciństwa miłość i bezpieczeństwo to jest mama i tata. Bo mama jest tą istotą, tą przestrzenią, która obdarza miłością, która kocha, która się z tej miłości troszczy, która jest wrażliwa na potrzeby dziecka, kiedy ma otwarte serce. Oczywiście ja tutaj mówię o takiej idealnej, tak zwanej idealnej opcji. Jak powinno być, żebyśmy my się nasyciły tymi zasobami. No a tata jest taką przestrzenią, która chroni rodzinę, która dba o rodzinę, która właśnie prowadzi do świata, która ten świat pokazuje różnego rodzaju elementy tego świata. I jeżeli, no właśnie, my miałyśmy taką mamę i takiego tatę, tak w przenośni, to my mamy te zasoby. <laughs> Niestety większość z nas, a być może nawet wszyscy, ale nie chcę generalizować, bo pewnie zdarzają się takie osoby, które się wychowały w takiej rodzinie, gdzie właśnie miały tą możliwość zaczerpnięcia takich zdrowych zasobów od mamy i od taty i z tej przestrzeni rodzinnej i w dorosłe życie wchodzą z tymi zasobami. Niestety większość z nas nie miała takiej możliwości i po prostu potrzebuje sobie te zasoby zbudować samodzielnie. I to jest taka podstawa tego naszego wewnętrznego wojownika, o który on się potrzebuje oprzeć, żeby w ogóle z tego wyjść, żeby w ogóle iść dalej, żeby w ogóle się nauczyć w inny sposób funkcjonować w rzeczywistości. Miłość i bezpieczeństwo. Bo jak jest miłość w sercu, jak my oglądamy świat właśnie oczyma miłości i nie mylimy tutaj, kochane, tego z jakimiś, wiecie, różowymi okularami, absolutnie nie, to ta rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. My mamy otwartość, mamy łatwość nawiązywania relacji, mamy łatwość przyciągania różnego rodzaju dobrych rzeczy, ludzi, dobrych możliwości. I jeszcze jak do tego dołożymy bezpieczeństwo, czyli ta nasza druga noga, o którą się też możemy oprzeć, ten nasz drugi filar, To po prostu jesteśmy w życiu odprężeni. A mówiłyśmy już na samym początku tutaj naszych spotkań, kochane, na pewno pamiętacie, że no właśnie, że wojownikowi towarzyszy praktycznie permanentne napięcie, czasami tak duże, że on już tego nie odczuwa, bo się tak do tego przyzwyczaił. My się potrafimy na poziomie ciała, na poziomie energetyki przyzwyczaić do napięcia w ciele i tak bardzo przyzwyczaić, że my w zasadzie nawet nie czujemy nawet, że jesteśmy napięci. A po czym to można poznać? No właśnie po tym, jak reagujemy na różne sytuacje i jak my funkcjonujemy w różnych sytuacjach i w życiu. I bezpieczeństwo to jest taki filar oparcia, który gwarantuje i daje nam takie poczucie odprężenia. Takie po prostu poczucie odprężenia, że my jesteśmy odprężeni, że jesteśmy odprężone. Idąc w życie, idąc do swoich celów, idąc do swoich marzeń, do swoich potrzeb, idziemy w tej lekkości, idziemy w tej radości, idziemy w tym odprężeniu i pojawia się też przestrzeń serca, gdzie ta miłość może nas prowadzić. Najważniejszy aspekt tej pracy z bezpieczeństwem i z miłością jest taki, że nie da się tego zrobić na głowę. Nie da się wyobrazić sobie miłości, nie da się przekonać swoją głowę, że ja czuję miłość, tylko jedno i drugie to jest przestrzeń doświadczania i czucia. To jest przestrzeń doświadczania i czucia. Więc niezależnie od tego, co ja sobie w głowie wyobrażę, jeżeli ja tak naprawdę nie czuję miłości, jeżeli ja tak naprawdę nie czuję bezpieczeństwa, to ja nie mam się o co oprzeć, bo wyobrażenia nie są stabilne. O wyobrażenia nie jestem się w stanie oprzeć. Tak samo jak nie jestem się w stanie oprzeć o emocje, bo czymś naturalnym dla emocji jest to, że właśnie one są niestabilne. Dlatego kiedy emocje dominują w naszym życiu, no to nasze życie wygląda, wiecie, w taki sposób, taka ciągła sinusoida. Budzę się jednego dnia, tak, i w ogóle jestem happy, jest wszystko zajebiście, za przeproszeniem, wiecie, mam poczucie, że wszystko dam radę, wszystko zrobię i tak dalej, i tak dalej. I na drugi dzień, czy być może kilka godzin później, jestem się w stanie obudzić z kompletnym dołem.
No i dlaczego? Dlatego, że to doświadczenie pod tytułem wszystko mogę i jestem cudowna, życie mnie kocha i zajebiście i tak dalej, to nie jest oparte o uczucie, tylko to jest oparte o chwilową emocję. A emocje zawsze mają to do siebie, że właśnie są chwilowe, że trwają tylko jakiś czas, później następuje zmiana, zmieniają się. Dlatego my potrzebujemy tych filarów, miłość i bezpieczeństwo, bo tylko to może nam dać realną stabilność, realne doświadczenie i realnie nas ponieść dalej w życiu. A przede wszystkim dać oparcie, a o to tutaj chodzi, bo jak my nie mamy oparcia, to nam jest też trudno tak naprawdę puścić jakby starą strukturę, w tym wypadku na przykład tą strukturę wojownika. Jak my nie mamy czegoś innego, o co się możemy złapać, czego się możemy przytrzymać, o co się możemy po prostu oprzeć, to bardzo trudno jest nam to puścić, dlatego że w naszej głowie to jest taki obraz, że wiecie, ja to puszczam, puszczam tego wojownika, puszczam tą strukturę i ja zostaję z niczym, po prostu zostaję na nogach jak z waty i za chwilę się wywrócę i nie wiem, jak mam funkcjonować w ogóle w życiu, w relacjach, w rzeczywistości, co mam robić, o co mam to oprzeć. Także kochane, zostawiam Was z tą inspiracją właśnie w temacie miłości, w temacie bezpieczeństwa i pamiętajcie o tym, że nie da się tego rozwinąć na głowę. Nie da się tak jakby doświadczyć tego w głowie, bo w głowie są tylko wyobrażenia. Owszem, wyobrażenia mogą być pozytywne jak najbardziej, ale nawet pozytywne wyobrażenie nadal jest wyobrażeniem. Nawet wyobrażenie o tym, że świat mnie kocha, jest nadal wyobrażeniem, jeżeli ja tego nie doświadczam. Nawet pozytywne wyobrażenie, że ja kocham świat i jestem otwarta na ludzi, jest nadal tylko wyobrażeniem, jeżeli ja tego nie doświadczam. Dlatego nie mogę się o to oprzeć. Dlatego nie mogę się o to oprzeć. Także kochane, ja się postaram, bo pytacie tutaj właśnie, jak to zrobić. To jest temat rzeka, kochane. Ja, wiecie co, mam taki pomysł i myślę, że to jest dobry pomysł właśnie, żeby przyjść. Tylko to by były dwa osobne jakieś projekty, no właśnie w temacie miłości i w temacie bezpieczeństwa. Tylko mówię, to nie będzie w najbliższym czasie, bo teraz w najbliższym czasie, lada chwila, będziemy się przygotowywać do warsztatu online Ja Wystarczam.
Więc będę przychodziła z tymi tematami, ale być może właśnie zaraz po tym warsztacie myślę o tym, żeby przyjść, bo to jest ogromna przestrzeń i nie da się tego też zrobić wybiórczo, nie da się tego zrobić, nie wiem, na pstryk, nie da się tego zrobić w ciągu jednego dnia, kochane. I to też jest okej. To też jest okej, żebyśmy, tak jak to, co Wam mówiłam, dajmy sobie po prostu czas, dajmy sobie przestrzeń, róbmy tyle, ile możemy, otaczajmy się ludźmi, którzy czują, którzy mają doświadczenie, którzy doświadczają, bo przy nich jest się łatwiej dostroić do tej, łatwiej się dostroić do tej energii, do tej jakości. Jak pracujemy z różnymi terapeutami, pracujmy z terapeutami, którzy nie opowiadają cytatów, tylko którzy emanują żywym doświadczeniem. Bo tylko ktoś, kto ma żywe doświadczenie, jest w stanie nas w to żywe doświadczenie wprowadzić. W innym wypadku ktoś nam przekaże tylko wyobrażenie, no i my też zostaniemy tylko z wyobrażeniem. Także kochane, tak jak mówię, zostawiam na razie nas tylko z taką inspiracją, jakie to ważne. Ojej, przepraszam. <laughs> A myślę o tym, żeby zrobić, <clears throat> żeby za jakiś czas przyjść tutaj do Was właśnie z tymi dwoma filarami, miłość, bezpieczeństwo, i wtedy byśmy już bardziej popracowali i praktycznie, i coś jeszcze porobili właśnie wspólnie z tym tematem, bo tak jak powiedziałam, to są znowu tak obszerne tematy, że warto poświęcić temu zupełnie, wiecie, osobny czas i osobną przestrzeń. Także mi jeszcze zostaje tutaj parę dni urlopu. <laughs> Będę z tego korzystać. I widzimy się, kochane, niebawem. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się ciepło. Dobrego dnia. Buziaki. Pa, pa.